Czołem! Dzisiaj będzie materiał taki trochę narzekający. A mianowicie mam dwa komiksy, z których jeden mnie straszliwie zawiódł, a drugi jakby wypalił. Ja tą serię mm, promowałem na blogu e, od początku. E, to jest już czwarty album i no nie wiem, coś po prostu po drodze jakby tak nie klikło, jakoś to się wypaliło. W przypadku e, Myszki Miki mm, jest to osobny album, jest to album taki zbiorczy, a który mm, miał fajne pole do popisu, a miał może nie tyle jakiś potencjał, ale zostało to troszeczkę zrobione tak, może nie tyle co po łebkach, co wydane ku upamiętnieniu przeszłości, ale czuć, że to nie do końca wyszło. Zacznijmy jednak od Green Class. Green Class jest to taki mm, przygodowy horror młodzieżowy, e, osadzony częściowo w mitologii Lovecraftowej. E, mamy szogoty, mamy tutaj związaną jakąś pandemię, et cetera. E, problem polega na tym, że ktoś, kto nie zna w ogóle, tak siedzi poza mitologią Lovecrafta, a nie oszukujmy się, jest takich osób sporo, i sięgnąłby po taki komiks, który ma przy okazji rewelacyjnie zrobione okładki. Naprawdę okładki w tej serii są czadowe i do tego jeszcze mają taką fajną fakturę. To może, nie wiem, czy tutaj tak to aż widać, ale one naprawdę mają, na przykład w tym wypadku na tych nogach, tutaj na tych rękach, tych bocznych elementach mają taką fakturę, środek natomiast jest gładki. W przypadku poprzednich tomów mieliśmy na przykład takie czaszki, które wokół była taka właśnie faktura. Tutaj właśnie też faktura była wokół głównych postaci i to naprawdę robi no, sporą robotę. To wizualnie przyciąga potencjalnego czytelnika. Od razu powiem szczerze, mnie to kupiło na starcie. I teraz co jest nie tak? Jeżeli ktoś kompletnie nie wie, czym jest mitologia Cthulhu, co stworzył Lovecraft, kim był w ogóle Lovecraft, jaką, jaką, jakie książki tworzył, to w tym momencie, czytając pierwszy album, może pierwsze dwa albumy, nie skojarzy nawiązań. Będzie miał po prostu takie skojarzenie, aha, mamy jakiegoś tam wirusa a, zamieniającego ludzi w takie jakby żywe rośliny, a la The Last of Us, e, jakieś takie właśnie grzybopodobne istoty. E, jest to wszystko odseparowane. Grupa nastolatków w całej tej strefie kwarantanny próbuje się wydostać, bo byli na takim obozie, jeśli dobrze pamiętam, ekologicznym. W każdym razie próbują się wydostać do strefy bezpiecznej, no ale po drodze nie wychodzi, okazuje się, że ta pandemia jest coraz mocniejsza, że atakuje w ogóle w innych rejonach i tak dalej. I do tego momentu to działa.
E, dlatego, że jeżeli nie znamy mitologii Lovecrafta, to w tym momencie dostajemy fajny taki około zombiakowy klimat, ponieważ szogoty, czyli te ludzie zamienieni w takie istoty roślinopodobne, grzybopodobne, drzewopodobne, coś w tym stylu, e, one właśnie zachowują się jak takie typowe zombie, na przykład The Last of Us, nie? Typowo. Natomiast jeżeli znamy mitologię, no to widzimy te wszystkie nawiązania, tak? Widzimy te wszystkie nawiązania, że wiemy, że oni są sługusami przedwiecznych, że oni tam przygotowują właśnie na ich nadejście świat i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I to się sypie w trzecim tomie, a w czwarty to w zasadzie pogrąża. Dlaczego tak uważam? Ponieważ cała ta tajemnica, którą przez pierwsze dwa tomy tak czytelnikowi odkrywano powoli, którą tak przedstawiano, nagle zostaje momentalnie spłycona i zamieniona w strzelankę. I okej, wiemy nagle, że mamy jakiegoś tam kapłana czy pseudokapłana, człowieka, który y, w, chce wezwać tych przedwiecznych. Ale poza tym cały wątek z pandemią zostaje mega spłycony, zostaje to wszystko, bo mamy portal, bo budujemy y, przejście dla przedwiecznych, bo świat y, czeka zagłada, y, więc po prostu wystrzelajmy się jak kaczki. I czwarty tom ma ten problem, że nawet ja zacząłem się w pewnym, w pewnym momencie gubić, kto jest kim na zasadzie, kto kogo zdradził. Bo ten pracuje dla tego, tamten dla tego, ale jednak okazuje się, że dla tego innego, który pracuje jeszcze dla kogoś innego i tak dalej, i tak dalej. To się, to się zrobi burdel. I niby na końcu to jakoś tam zaczyna działać, ale ja przez dwie trzecie tego tomu spałem, bo to było powtórzenie wydarzeń z tomu trzeciego. Tu niektóre teksty były wręcz takie same. To było wałkowanie w kółko, że ta grupa naszych protagonistów co chwilę nie może się odnaleźć, próbuje się odszukać, tam się rozbijają na podgrupki, ci są porwani, ci, ci próbują ich odbić, potem tamci są porwani, to tamci drudzy próbują ich odbić. Robi się z tego burdel. Eee, I finał był tak prosty do przewidzenia, że aż nawet mnie zawiódł. Dlatego widać, że to będzie kontynuowane, ale ja już mówię pas, to jest ostatni raz, kiedy sięgam po tą serię, ponieważ nie czuję jakiegoś takiego parcia, żeby poznać dalsze losy tych głównych bohaterów, tak? Bo okej, z jednej strony mamy tę wizję przedwiecznych i no, łatwo się domyślić, jakie będą kolejne decyzje podjęte przez naszą grupę. Z drugiej strony mamy gościa, który robi za tego kapłana i też tam jest przerzucany pomiędzy no, polityczno-wojskowe ugrupowania.
No nie wiem, no jakoś nie do końca to kupuję. Mm, może jeżeli ktoś siedzi bardzo mocno w mitologiach stworzonych przez Lovecrafta a, i rozwiniętych przez jego następców, to może, może mu ta seria bardziej podejdzie. Ja aż takim fanem mitologii Cthulhu nie jestem. Owszem, uwielbiam horror w Arkham, mówię o grze planszowej, zarówno druga, jak i trzecia edycja dla mnie są super. Ja po prostu kocham te gry. Um, niektóre książki Lovecrafta czytałem, y, są dla mnie naprawdę dobre. Oczywiście to jest no, dość stary język, więc ja mówię też czytałem ich przekłady na polski, bo jak sięgnąłem po wersję anglojęzyczną, to odpadłem, przyznaję uczciwie. E, wiem mniej więcej, jak ta cała mitologia się rozwinęła, jak to działa. Też nie jestem, od razu mówię, ich specem. Mm, lubię niektóre właśnie komiksy nawiązujące bezpośrednio do e, twórczości Lovecrafta, rozwijające ją i tak dalej. A na przykład Providence, tak? Uwielbiam Providence, jest fenomenalnie napisany, narysowany. Natomiast tutaj, nie wiem, nie ma tego czegoś, co by spowodowało, że ja to, w to chcę brnąć dalej, tak? Mówię, te postacie są w tym momencie zbyt płaskie, są zbyt takie, nie wiem, przewidywalne. A cała ta fabuła jest strasznie taka nastawiona tylko na strzelanie, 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 strzelanie. Mówię, dwie trzecie komiksów się napierdzielają. E, więc tak jakoś, nie wiem, to mnie zniechęciło. Więc mówię, to nie jest komiks skreślony całkowicie. Po prostu ja osobiście się już na czwartym tomie wypaliłem. Natomiast nie ukrywam, że jeżeli ktoś lubi takie mocne akcyjniaki i tak luźno podchodzi do mitologii Cthulhu albo w ogóle jej nie zna, to być może to mu się spodoba. Inaczej sprawa się przedstawia z tym. Tutaj mam e, mocny dysonans, ponieważ ja jestem ogromnym fanem Kaczogrodu i Myszogrodu. Osobiście wolę bardziej Kaczogród niż Myszogród, ale wychowałem się na obu. A dalej jestem w to mocno wciągnięty, dalej e, siedzę w Kaczogrodzie Barksa, dalej siedzę w opowieściach Sknerusa Rosy, dalej siedzę w Fran- we włoskich fran- czy francuskich komiksach e, dotyczących właśnie Myszogrodu e, i Kaczogrodu, głównie włoskich. E, natomiast tu mamy zbiór plansz wydawanych w latach tysiąc dziewięćset, żebym teraz nie skłamał, sześćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt pięć, nie, przepraszam, sześćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt dziewięć w magazynie, to było Mickey, Mickey Quest.
E, I mm, autorzy tego komiksu na wyprzedaży garażowej znaleźli czterdzieści tomów mm, takiej właśnie e, magazynu komiksowego, w którym były zawsze tam się pojawiała jednostronicowa, taki jedna, taka jednostronicowy e, zbiór plansz e, związany właśnie z serią Mickey Quest, tak? Mm, czyli właśnie te szalone przygody, tak? E, Miki szalone przygody. E, no i problem na czym polega? Mm, te, ta seria nigdy nie była przedrukowana. Ona się pojawiła jednorazowo w tym magazynie, czyli w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dwa sześćdziesiąt dziewięć. I to, co oni znaleźli, nie było kompletne. Tu nawet zresztą widać, bo tu mamy właśnie przykładowe te plansze tych magazynów, ale na przykład są późniejsze plansze, gdzie na przykład jest urwane, tak? Bo oni po prostu zrobili skany, przełożyli, poprawili skany tych albumów, na przykład tutaj też tak może nie widać, ale są poplamione te plansze, tak? One są brudne, bo to są właśnie zrobione, mm, zrobione takie e, zrzuty, można powiedzieć, tak? Z tych oryginalnych albumów. E, I teraz na czym polega problem? W mojej opinii na przede wszystkim dwóch rzeczach. Po pierwsze, mm, fakt, że to jest niekompletne. Brakuje części e, stron, brakuje części e, z zeszytów, ponieważ tam było czterdzieści z bodajże czterdziestu sześciu, czterdziestu ośmiu, jakoś tak. E, a ta seria nigdy, przenigdy nie była przedrukowana. Ogólnie ona zaginęła w meandrach czasu i to akurat to nie jest jedyne, tak? Wiele na przykład starodawnych filmów, komiksów, książek, jak nie było zabezpieczeń cyfrowych, teraz właśnie się tworzy ich zabezpieczenia cyfrowe. Sam widzę to na przykład po wielu powieściach, które teraz odkup-, odkopuję, albo po dużo, dużej ilości takich starych filmów. Mówimy o okresie jeszcze czasu kina niemego, czy okresu międzywojennego, gdzie na przykład potrafiły być pożar magazynu jakiejś wytwórni filmowej, to wszystko szło z pyłem, tak? Tak, to przepadało, nie było kopii zapasowej. Teraz e, ja sam robię kilka kopii zapasowych moich książek, jakie piszę. Więc one jakby nie znikną, tak? One, ja mam pozabezpieczane to, mam to na pendrive'ach, mam to na dysku, mam to na laptopie. E, więc mam tą kopię, jeżeli na przykład bym stracił, nie wiem, powiedzmy przykładowo jakąś tam moją twórczość, którą wydałem, to ona i tak jest w formie cyfrowej, więc ktoś ma tą kopię na swoim dysku. Tutaj tego nie było, no bo to wtedy nie było takiej technologii. I te albumy, te magazyny miały bardzo niskie nakłady, nawet jak Ameryka. Bardzo niskie nakłady. Plus, no nie oszukujmy się, w tamtych też, kto to zbierał, to, to wtedy było się dzieciakami. Ja sam pamiętam, jak ja zbierałem e, te dwutygodniki Myszka Miki, a potem Kaczor Donald i o to jakoś specjalnie nie dbałem, jak zbierałem te Spidermany i tak dalej, Punishery, e, tak, jako dzieciak zbierałem też Punishery, e, Spawna. To wszystko no, zostało, no nie ukrywam, przemielone mocno, bo to czytałem wielokrotnie i wielokrotnie, a na przykład to, co wydało T M Semic, jakościowo pod kątem papieru, no nie było zbyt trwałe. E, też zresztą tam na przykład y, były błędy drukarskie i tak dalej, no ale jak się było dzieciakiem, na to się w ogóle nie zważało. E, było, ciebie interesowała tylko przygoda i tu właśnie mamy ten problem. Osoby, które kupowały magazyny, gdzie pojawiały się te plansze, no też nie dbały o to, a tu mówimy o latach sześćdziesiątych, tak? Więc w Stanach Zjednoczonych, więc to po prostu wzięło się potem w karton, wrzuciło gdzieś na strych, czy zamokło, czy nie zamokło, najwyżej się na makulatury wyrzuciło. To, że oni to znaleźli, to był czysty cud. Bo i to jeszcze było w bardzo dobrym stanie, patrząc po tym, jak tutaj to jest w tym albumie zbiorczym przedstawione, to te komiksy, które oni znaleźli, te albumy, one musiały być naprawdę w bardzo dobrym stanie, mimo że tam miejscami, wiadomo, podarte, pogięte, poplamione i tak dalej. Więc mm, drugi właśnie problem polega na tym, że ta historia jest niekompletna oraz stara. I teraz nie mając y, archiwalnych plansz, nie mogąc jej uzupełnić, gdy to się czyta, czuje się braki, ponieważ z jednej strony każdy kadr jest osobny, z drugiej ta historia jakoś tam się łączy, ale to się łączy jako, wiecie, tak powiedzmy taki tygodnik, miesięcznik, bardziej tam miesięcznik, nie? Z tego co pamiętam. E, więc no ciężko to... Fabularnie ciężko się w to wgryźć. Ja miałem z tym o tyle problem właśnie, że z jednej strony wehikuł czasu a, i bardzo doceniam ten album pod kątem e, kreski, pod kątem tego, co udało im się autorom tego komiksu e, odzyskać, tak? E, jak udało im się to przełożyć na współczesny album, jak udało im się mm, wyprostować te strony, et cetera. Więc tak, jest to w pewien sposób zabezpieczenie fizyczne, tak? Współczesne zabezpieczenie fizyczne. Na pewno też jest jeszcze zabezpieczenie cyfrowe tego albumu, jestem pewien. Zresztą nawet jeżeli nie, to ktoś to zaraz porobi, ale nie, no nie, nie, nie śmiem, na pewno jest jakiejś formie cyfrowej. Czegoś, co było, wydawało się, że jest utracone, tak? A więc pod kątem takim kolekcjonerskim, pod kątem takim historycznym, tak, to jest gratka. To jest coś, co powinno się spodobać takim zagorzałym fanom e, Kaczogrodu, Myszogrodu, tak, którzy zbierają każdy świstek, tak, na przykład nawet, nie wiem, z tych gum balonowych Donald, co kiedyś były w Polsce i tam były takie te obrazki. E, sam tego zbierałem pełno. Natomiast z punktu widzenia takiego, powiedzmy, typowego mm, czytelnika komiksów, czy w ogóle ty-, typowego czytelnika, albo z punktu widzenia takiego mm, zwykłego dziecka, Ten komiks może się okazać po prostu nieciekawy. Dla mnie, jako osoby, która mocno siedzi w komiksie, która siedzi w tym od czwartego roku życia, mimo wszystko się na tym bardzo wynudziłem, tak? Ja osobiście bardziej wolę to. Wolę o wiele bardziej komiksy Barksa, które są kompletne. Te, te zbiory są kompletne, ponieważ one były archiwizowane. I tu mamy teraz właśnie podział chronologiczny na daty. Ja zresztą będę jeszcze nieraz wracać do, do tej serii. Natomiast tu no, czuję taki dysonans fabularny, że jadę i aha, tu czuję brak strony, tak w ogóle po prostu brakuje jednej czy dwóch stron i nie wiem, co się stało, tak? Muszę się domyślać. Jest taki tam główny wątek fabularny, ale on tam przemyka z tymi braćmi B i tak potem jakoś się o nim też częściowo zapomina. Są bardzo niektóre fajne sceny, takie naprawdę bardzo śmieszne, ponadczasowe, no ale też są takie, które eh, machasz na to ręką i masz gdzieś. Znaczy, stąd mam taki ogromny problem z tym albumem, bo eh, ciężko mi na nim się skupić jako na jednolitej historii, a zwykły czytelnik tego będzie oczekiwać. Bo mimo przedmowy, która tu jest zawarta, takiej krótkiej, zwięzłej, rzeczowej przedmowy, e, ona jest skierowana ewidentnie do kolekcjonerów. E, Więc jeżeli jesteśmy dzieciakiem, jeżeli jesteśmy zwykłym czytelnikiem, to to. To komiksy Rosy, to Miki Czarodzieje, to Giganty, a to ewidentnie takie będzie, eh, no można, ale czy muszę? No to będzie typowo dla kolekcjonerów. Nie widzę za bardzo potencjału tego komiksu pod kątem, pod kątem właśnie takiej szerszej publiki. Może się mylę, nie? Bo to jest, mówię, moje bardzo subiektywne spostrzeżenie, ale jakoś tu w tej chwili wątpię. Także e, osobiście mm, się czuję na tym trochę zawiedziony. Także to są te dwie pozycje, które chciałem w tym materiale omówić. Ja wiem, to jest taki materiał narzekający. E, natomiast e, no, nie wiem, czy każdy podzieli tutaj moje zdanie. Natomiast no mówię, Green Class dla mnie się wypalił, a to ja nie jestem aż takim kolekcjonerem, żeby w tym siedzieć. Natomiast mówię, no możecie sami spróbować. Green Class polecam od akurat pierwszego tomu zacząć. Jeżeli chwyci Was od razu, no to jest szansa, że pociągniecie. Jeżeli nie, to mówię, odpuśćcie sobie. A w tym wypadku to mówię, niech po to sięgną kolekcjonerzy. To tyle w tym materiale. Widzimy się w następnym i do zobaczenia. Hej!